Siemanko, z tej strony Wiktor, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Lecimy do grania. Ja dzisiaj jestem sam i bardzo przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. Dzisiaj sobie pogramy Pam na napad, na napad i spróbujemy wbić tego tu Big Boxa i wbijajcie dużo łapek w górę. Wtedy będzie kozacko. Yy, da, z Dawidem raz robiliśmy z Dawidem robiliśmy y, pack opening, ale nie wyszedł. Nic nie dropnęliśmy, niestety. Yy, no i otwieraliśmy megaboxy. Nie wyszedł, niestety. Dawid miał big boxy, ja jednego megaboxa. Mm, I robimy, spróbujemy też zrobić misję na pięćset. Eee, Wbijajcie na kanał Kamilosek, Macias trzysta sześćdziesiąt pięć. Dobra, jedziemy. Jedziemy i ja sobie teraz oglądam na Cartoon Network. Nie wiem, czy to słychać. O, i dziękuję bardzo za pięćdziesiąt wyświetleń pod filmem z Zoo Tuskanii. Dobrze. Jedziemy. Lecimy z nimi. Pięć. Dobra. No i lecimy se. Już tyle za... mamy. Już ma, mamy. Jeszcze mam. Pa, jeszcze te, jeszcze mm, tylko otwieramy megaboxa yy, i prób- zobaczymy, bo może jeszcze będzie odcinek z Pokémon Go. Mam cze- no gram w Pokémon Go. Mm. I napiszcie w, yy, pod, na kom- w komentarzu, do której klasy chodzicie. Dobrze?
Wtedy dam łapeczkę w górę i serduszko. Już idę. No nie. Dobra, jedziemy. Już trzy minutki są. Dobra, lecimy z nimi. Tego wariona go. To za rybka. Mm. Lecimy. Se. Mm. Dobra, i lecimy. Dzisiaj był pakiet odznak za darmo. Dobra, już trochę więcej mamy. Dobra, osiemdziesiąt. dwieście jeszcze monet. Już pra-, prawie mamy. Mm. No i nie, u Maćka dawno się nie pojawiało odcinków. I proszę, i proszę bar-, bardzo was o bardzo dużo wyświetleń i subów. Lecimy po trzydzieści subów teraz. Dobrze, lecimy. Dobra, lecimy. Dobra, lecę. Lecę, lecim, lecim, lecim. Nie wiem. Dobra. Wracam. My się. Tu. Dobra, lecimy.
Dobra. Lecimy. Dobra. O. Mm. Lecimy szybko. Dobra, lecimy. O, w sumie wygraliśmy w pięciu sekundach ostatnich. Jest, mamy! Dobra, lecimy. Mam dwa. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt gemów. No i nie ma nic, dwójeczka. Może coś fajnego w sklepie jest. Mniej niż pięćdziesiąt gemów. O nie, tak mało brakuje. Jedynie to, to ten, ten. Nie mogę, nie wiem. Nie wiem, chyba nic nie kupimy. Nie, nie kupujemy nic, widzowie. Nie mam. Czy tu...
Hope you like bees.
To by się przydało. To by... Nekubi. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Nała!